Siemandero, siemandero, witajcie w kolejnym odcineczku. No słuchajcie, nie mogło być inaczej. Po ostatnim odcinku z dedykacją od Sylwii z kanału Planeta 4. Ja tutaj działam prężnie. No i postanowiłem powrócić do zdrapki Moc Szczęścia, w których będziemy szukać słynnych kapelutków. Także działam w temacie zgodnie z obietnicą i mam tutaj kolejne 5 sztuk zakupione. Zobaczymy, czy tutaj się jakiś kapelutek znajdzie, czy nie. Mam nadzieję, że będzie ich dużo i będzie tutaj w miarę porządna wygrana. No i w tym tygodniu, prawdopodobnie w piątek, wystartujemy z pierwszym filmem konkursowym w drugiej edycji konkursu Zostań detektywem. Także na społeczności, jakby ktoś chciał, są już 3 pytania. Można się zgłaszać. Nie ma na razie limitu czasowego. Kto udzieli poprawnych odpowiedzi, będzie miał tyle losów do losowania w końcowej fazie konkursu. Także jeżeli ktoś ma ochotę, zagląda na społeczność i tam odpowiada mailowo na 3 pytania na razie. Także do tego jeszcze będą 3 filmy. Tak jak mówiłem, myślę, że pierwszy się pojawi prawdopodobnie w piątek i będzie trzeba znaleźć coś, co jest tam, że tak powiem, nietypowego. To co, bierzemy się powoli za zdrapki. Każdy wie, o co chodzi. Coś tu się przekrzywiły te zdrapki jakieś takie. No i lecimy z koksem. <clears throat> Co tam będziemy szukać? Zobaczymy. Siedemnasteczka, 33, 19 i 21. Dobra, co mamy? 32, 22, trzynasteczka, jedynka i 20. Także tutaj jest bida. Dobra, co mamy tu? Dwójeczki nie ma. 28 nie ma. <clears throat> 34 i szóstka nieobecna. Czyli na razie kapelutków brak. No dobra, to co my tu mamy dalej? 21, 36, 29 i 34. 20 nie ma. 33 było, ale w poprzedniej zdrapce. 13, 1, 35, 30 nie ma, 12 nie ma, 27, trójeczka i szósteczka. No dobra. Czyli tutaj również bieda. 16, 19, 26 i 32. Jedyneczka. 29 nie ma. 23, 11 i 33. 33 mnie prześladuje. Dwójeczki nie widzę. Siódemeczki też nie. Dwudziesteczka. 28 i 18. Czyli tutaj też, że tak powiem, szaleństwa nie ma. No dobra, to lecimy dalej. Kapelutków jak nie było, tak nie ma. No ale co zrobimy? 27, 18, 17 i 13, dobra. Dwunasteczki nie ma, za 200 koła prawie. 2 na 20, 19, 29, 26, 33 znowu. Czwóreczka, 32, 9 i 11 nie ma, to nie w tej rundzie. Dobra. Także na razie brak wygranej i brak kapelutka. No trudno. 31, 7, 13 i 27. Dobra, ostatnia szansa. 22, 23, 32, 12. Trójeczki nie ma. 28, 6, 33. No dobra, 2. Także tutaj, że tak powiem, bieda się pojawiła. Nie ma nic. 5 sztuk jest zakupione i 5 pustaków. O kapelutkach to już w ogóle nie wspomnę. Ale cóż, tak czasem bywa. Czasem kapelutki są, czasem kapelutków nie ma. Także to wszystko w dzisiejszym odcinku. I tak jak wspominałem na początku, jak ktoś ma ochotę, na karcie społeczności są 3 pytanka, pierwsze w konkursie w drugiej edycji, także może odpowiadać. Zgłoszenia mailowe przyjmuję jak zwykle. Także to wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć.